Drugiego gołąbka prezentujemy na aukcji. To jest gołąbek czerwony, taką fajną, dziwną barwę ma elegancką i y, taki czerwony, bez pasów. I to jest, i to jest syn y, brata tego dwieście czterdzieści, czyli to jest bezpośrednio, jeszcze numer gołąbka P L Z trzysta trzydzieści pięć dwadzieścia cztery czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt. Też ma obrączkę po ojcu, bo ojciec jest, jest P L siedemnastego roku dwieście dziewięćdziesiąt, też był pokazywany jego ojciec czerwony, brat tego dwieście czterdzieści, syn dziewiętnaście dwadzieścia, czyli to są po, po bracie gołąbek, ten, ten dwieście, dwieście dziewięćdziesiąt, on był <clears throat> dziesięć, dziesięć coś tam miał w kategorii, w kategorii dziesięć siedemdziesiąt w kategorii A, jak jeszcze był lotowany w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli mówię, po nim pokazywaliśmy po tym dwieście dziewięćdziesiąt, po tym samym ojcu jest ta płowa, co mi tak fajnie latała, pierwsza lotniczka okręgu. To, to jest po tym samym ojcu są te ptaki, bo, bo jest ojciec dwieście dziewięćdziesiąt, te same gołąbki. I tu jest, tu jest dołożona samiczka, dwudziesty, osiemnasty rok, dwadzieścia sześć sześćdziesiąt jeden. To jest samiczka niebieska, ona się wywodzi z tej gołębi, z tej olimpiady zero trzy, bo jej y, ojcem był, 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 była D V K. I ta samiczka dwadzieścia sześć sześćdziesiąt jeden, matka tego czerwonego, ona miała pierwszą nagrodę tu u nas na wystawie okręgowej w, w kategorii I w sporcie. Dwie pierwsze nagrody miała. W standardzie pierwszą nagrodę i pierwszą nagrodę w sporcie I, czyli robiła dwie pięćsetki, jeden maraton miała te gołębie. Tak troszkę pokombinowałem, że żeby troszkę te, te gołębie na dłuższe loty dołożyć do tych właśnie czerwonych, bo ja tak sobie dokładam te ptaki. A matka, matka jej wybitnie siadała fajnie z długich lotów i, i po prostu budowa, no bo mówię, ona, ona była wcześniej wystawiona jako standard typowo, tylko też była na wystawie ogólnopolskiej ta dwadzieścia sześć sześćdziesiąt jeden. Przepiękna siwa samiczka, no z czerwonym samczykiem, no, no dają takie, takie, takie gołąbki. I tak było w tym roku łączone. Na, na gołębie, mówię o, o braci Łepuch, są dołożone gołębie z tej olimpiady zero trzy. Troszeczkę tak mówię, chcieliśmy, chcieliśmy, żeby tak te gołębie troszkę no, wzmocnić, no, żeby one mogły latać cały sezon i to będzie, to będzie powinien być samczyk, bo to jest z drugiego lęgu. Ja mam identycznego z pierwszego lęgu dla siebie zostawionego. Identycznej barwy, wyszedł po jednym, tak, taką barwę dają w gnieździe. Myślę, że, że, że super, ma, super gołąb będzie do rozpłodu, bo mówię, z tych ptaków, z tych braci, które są te dwa gołąbki, to są ptaki do tej pory, ja mam, mówię, że to ich dzieci, wnuki, wszystko fajnie mi lata, że ktoś na pewno będzie zadowolony z tego gołąbka.